A co do afery, chuj mnie to obchodzi, czy go ruchał facet, czy go ruchał, czy on robił loda. Chuj mnie to obchodzi. Jeśli ja będę chciał być, kurwa, angielską, kurwa, Miss Fortuną, to kurwa zostanę i to kurwa nakręcę. Niech sobie się ruchają ile wlezie.
Złoto? Wszyscy chcemy złota.
Ejakulat dziękuję 5 zł JD.
Wolny kraj, kurwa. I po chuj wy się burzycie, kurwa.
Wypowiesz się na temat afery lodowej? Chodzi o to, że wyciekł filmik, jak Paramaxil robi loda i daje się walić w dupę jakiemuś brodaczowi.
Tak, opowiem się. No i chuj! Jeśli mu się to podoba, to niech to robi. Wolny kraj, kurwa. Ruszek weszedł na Ukrainę? Weszedł. To Paramaxil jest jebany. W dupę czy robi loda. I jest to wolny kraj, kurwa? Jest wolny kraj. To przestańcie, kurwa, pierdolić się, zachwycać, kurwa. No ale Krupson, zrozum to. Są geje na tym świecie. Innych obyczai. Jest kurwa islam, jest kurwa ten judaizm, jest chrześcijanizm, jest kurwa lesbijki, kurwa, faszyzm, czyli po prostu jakieś kurwa całowanie kurwa stópek, coś w tym rodzaju, czy kurwa wjebanie sobie ogórka do pizdy. To was to możecie oglądać. Kobieta z kobietą, a facet z facetem to już was kurwa boli? Naprawdę kurwa? To jest wolny kraj. Jeśli on chce to robić i wyciekło, może to jest specjalnie zrobione pod publiczkę, a może nie. No to jeśli udawał hetero, no to się mówi trudno, to jest oszust. Nie był szczery, ja jestem szczery z wami. Ja wolę kobiety i tak zostaje. A jak walę konia, to kamerę kurwa odwracam do ściany, żeby w razie W coś się nie nagrało, kurwa. I tyle.